Witajcie, tygrysiątka! Czy wiecie, gdzie mieszkacie? Każdy z nas ma swój domek lub mieszkanie, w którym spędzamy dużo wolnego czasu. Śpimy, jemy, bawimy się z rodzeństwem. Ale większość tygrysków, a przynajmniej oddział Krzeszowice i Łany, mieszkają wokół jednego dużego miasta – Krzeszowic. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o Krzeszowicach. Ja jestem ciocia Weronika i zapraszam Was na moje zajęcia. Krzeszowice to niewielkie miasto w pobliżu Krakowa, w które nadaje się do wielu różnych czynności, zawiera kilka zabytków i jest naprawdę interesującym miejscem do życia. Co roku odbywają się tutaj różne imprezy okolicznościowe, takie jak majówka hrabiny Zofii, Dzień Pszczelarza, zakończenie lata i wiele, wiele innych.
Czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy.
To był fragment z zeszłorocznej hrabiny Zofii, na której też miałam okazję wystąpić z moim zespołem Verso. Miałam też tam swoją piosenkę.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo nie jestem twoja już.
Ale wróćmy do głównego tematu, czyli do Krzeszowic. Najważniejszym symbolem miasta jest herb, który przedstawia srebrny topór na złotym podtoporzysku oraz pół trzecia srebrnego krzyża, a na dole trzy białe wzgórza. I to wszystko tutaj na czerwonym tle. Topór nawiązuje do herbu rodowego Topór Tęczyńskich, właścicieli Krzeszowic i okolicznych wsi, a także istniejącego nieopodal Krzeszowic dawno temu miasta Nowa Góra, które w tej chwili stało się wsią. Pół trzecia krzyża pochodzi z herbu Pilawa Potockich, właścicieli Krzeszowic do końca XVIII wieku, którzy przyczynili się do rozwoju miejscowości, inwestując w infrastrukturę uzdrowiskową. Trzy wzgórza w podstawie tarczy nawiązują do położenia miasta wśród wzgórz Garbu Tenczyńskiego, wśród wzgórz Jurajskich, a także do dawnego miasta Nowa Góra. Oprócz tych wszystkich mądrych rzeczy, które starałam się zawrzeć w tym filmiku, mam dla Was też piosenkę. Zapraszam do wspólnego śpiewania i słuchania.
To jest moje miasto, zna historii wiele. Ratusz, zamek, rynek i piękne aleje. Kocham moje miasto, miasteczko czy wieś. Legendami swymi słynie, czy je poznać chcesz? Chodzę ulicami, zwiedzam i poznaję swoich sławnych przodków, piękne obyczaje. Kocham moje miasto, miasteczko czy wieś. Legendami swymi słynie, czy je poznać chcesz? Bo gdy będę babcią z siwiuteńkim włosem, będę nucić wnukom cichuteńkim głosem. Kocham moje miasto, miasteczko czy wieś. Legendami swymi słynie, czy je poznać chcesz? Kocham moje miasto, miasteczko czy wieś. Legendami swymi słynie, czy je poznać chcesz? Ponieważ na tę chwilę jeszcze nie możecie za bardzo wychodzić z domu, więc zaplanowałam dla Was zwiedzanie ze mną Krzeszowic. Takie tutaj, w internecie. Trzeba pamiętać o pewnej ważnej rzeczy, kiedy chcemy wyjść. Maseczkach, więc i ja ubiorę swoją. Czy jesteście gotowi na wspólne zwiedzanie? Jeśli tak, chodźcie ze mną. A teraz, drogie tygrysy, zapraszam Was na spacer po Krzeszowicach. Za mną Pałac Potockich, czyli najbardziej charakterystyczny budynek dla Krzeszowic.
Pałac Potockich powstał z inicjatywy hrabiego Artura Potockiego, który zlecił jego budowę dokładnie 201 lat temu. Niestety koszty budowy tego pałacu przerosły jego możliwości, więc budowa zaczęła się dopiero za sprawą jego syna, Adama. Pałac został zbudowany w stylu włoskim. Jak widzicie, robi wrażenie. Pałac Potockich jest budynkiem dwupiętrowym. W środku znajdowały się kiedyś dzieła sztuki, obrazy, rzeźby, piękne, ręcznie robione meble, a pałac posiadał aż 228 pokoi. Pałac Potockich obecnie jest w ruinie, ale kiedyś można było go odwiedzać. Był otwarty na różne wydarzenia krzeszowickie dla zwiedzających, w tym ja udało mi się załapać na zwiedzanie jego, jak byłam w podstawówce i widziałam w środku, jak to wygląda. Teraz obecnie nie można już wejść do środka, ponieważ budynek grozi zawaleniem, a więc niebezpieczeństwem. Miejscem, gdzie znajduje się pałac, nazywamy Parkiem Potockich. Państwo młodzi często wybierają to miejsce na sesję ślubną, a zimą jest to wprost idealne miejsce do wyprawy na sanki. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w tym miejscu kręcono ujęcia do aż 2 filmów. Kolejnym zabytkiem, zarazem charakterystycznym miejscem w Krzeszowicach będzie ten kościół Świętego Marcina, który stoi tutaj już od 176 lat. Na górze znajduje się okrągły witraż, czyli rozeta. Tutaj ludzie zbierają się na wydarzeniach o nazwie Msza Święta, żeby wspólnie się modlić, śpiewać pieśni, a są tutaj również dzieci chrzczone, przyjmują pierwszą komunię oraz dorośli biorą ślub. Skoro pokazałam Kościół katolicki, niesprawiedliwe byłoby nie wspomnieć o miejscu ważnym dla osób innej wiary. Ponieważ mieliśmy już zajęcia o tolerancji, gdzie omawialiśmy ten temat, wiecie już, że na świecie istnieją różne wiary. U nas w przedszkolu jest taka osoba. To miejsce nazywa się Królestwem i tutaj spotykają się świadkowie Jehowy. Spotykają się na zborach, gdzie tak jak my na naszych mszach, na zebraniach wykonują czynności religijne. Przed nami jeden z najcenniejszych zabytków w Krzeszowicach, Pałac Woksal. Budynek ten ma już 230 lat i powstał jako dom zdrojowy z salami zabaw. Przez jakiś czas na dolnym piętrze były sklepy, później znajdował się tutaj oddział szkoły podstawowej. Obecnie znajduje się tu siedziba Centrum Kultury i Sportu. Tutaj są organizowane spektakle teatralne oraz koncerty.
Kolejnym miejscem, z którym kojarzą się Krzeszowice, są Łazienki Zofia. Zostały one zbudowane dzięki hrabinie Zofii Potockiej, która zapłaciła za ich budowę. Ten budynek jest uzdrowiskiem, do którego zjeżdżają się ludzie nie tylko z Krzeszowic, ale i z dalszych zakątków Polski. Wykonuje się tutaj zabiegi dla osób chorych lub tych, które miały jakiś wypadek. Te zabiegi mają pomóc przywrócić sprawność swoim pacjentom. Są tu między innymi masaże, kąpiele w leczniczej siarce oraz ćwiczenia pod okiem rehabilitantów. I ciekawostka, kiedyś tu pracowałam. Stacja kolejowa w Krzeszowicach. Tutaj na stację wybieramy się, żeby podróżować między miastami bez użycia samochodów. Kiedy pierwszy pociąg jadący z Krakowa do Mysłowic zatrzymał się tutaj w 1847 roku, czyli 173 lata temu, stacja została oficjalnie otwarta dla podróżnych. Dzisiaj pociągi są ważnym środkiem transportu. Za pieniądze mniejsze w porównaniu do paliwa samochodowego ludzie dojeżdżają nimi do pracy, szkoły lub po prostu dla własnej przyjemności na wycieczki. Jak widzicie, na razie nasza stacja kolejowa jest w remoncie, więc z niecierpliwością czekam, aż zobaczę efekt końcowy. Dla ludzi, którzy nie lubią podróżować pociągami, jest też inna opcja, czyli podróżowanie busem lub autobusem z tego przystanku, który znajduje się tutaj obok Ochotniczej Straży Pożarnej. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku, tygryski. Jak widzicie, jestem już w domu, więc teraz idę porządnie umyć ręce. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik i że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa, pa!